Siemeczko, siemeczko, z tej strony Stane i to jest kolejny odcinek z Bedwarsów. Jestem z nami, aktualnie jesteśmy na solówce, jak widzicie. E, mam nadzieję, że jakoś damy radę, bo generalnie już dawno nie grałem Bedwarsów, przyznaję się, e, niezbicie, bo już e, tak naprawdę jest marzec, a generalnie w tym miesiącu nawet nie ruszyłem w ogóle Bedwarsów. Więc mam nadzieję, że jakoś dam radę, więc przymrużcie jak tego oko na moje nubskie e, akcje ewentualne, o ile będę miał. Ale nie no, jak jeżeli będę miał nubskie, to kurde będziecie mogli się chociaż pośmiać ze mnie. Dobra, zbudowałem jakoś tam generalnie łóżko, jesteśmy na Craft Playu ogółem, jak pewnie założyliście. Dobra, e, zróbmy tak, e, potrzebuję to, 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 e, trochę wełny, T N T sobie weźmiemy i lecimy. Jeden, myślałem, że już kurde typ już jest u nas. Na szczęście mi się przewidziało. Aha, jest tylko niebieski i biały. No spoko, akurat biały jest na, obok nas, więc od razu polecimy do niego. Ale mnie wybiło. Dobra, zniszczyłem jemu łóżko. Jest gituwa, kurde. Jabłko sobie zjem od razu. No i co teraz? Biały. No i gówno, kurde. Myślałem, że dam radę z Fireball Jumpem, ale niestety się nie udało. Eee, niebieski <coughs> poszedł na diaksy, widzę. Eee, dobra, weźmy sobie trochę wełny. Nie powiem, mam słaby ping. A co zrobić? Eee, weźmy sobie więcej T N T i pójdźmy na diaksy nasze. Aha, spoko. On gdzieś tam chyba się przybywa, ale nie jestem pewien w stu procentach. Aha, jest tutaj, Jezu! Jaki ze mnie debil. No i padł, nice. Chociaż e, dobrze, że jakoś daliśmy radę z nim. E, dobra, sobie ulepsz, ulepszmy rzeczy. Już chciał nas nam kopać, chociaż nie zauważył chyba, że wyrzuciłem tutaj T N T. No i dobrze, szczerze mówiąc, bo generalnie jeszcze niebieski nam się został. Mamy siedem diaksów, więc pierwsze to co zrobimy sobie Sharpnessa na pewno i Prota. Dobra, już ciach, ciach. <clears throat> Ale w ogóle się nie spodziewałem tego białego, że kurde z nami będzie. Eee, wiecie co? Zrobimy tak, że pójdziemy na środek. On już był na środku, widzę. Generalnie. Ja zniszczyłem ją łóżko i lecimy na niego. Kurde, miał loła już. No ale nie, no już dosyć dobrze, że tak naprawdę on już nie ma łóżka. Dla mnie to akurat wielki plus, bo nie muszę się tym przejmować, że na przykład może spaść przypadkowo i zdupić się. Dobra, zbierzmy sobie emeraldy sobie, bo jak on już jest tak ulepszony, to wolę sobie trochę emeraldów pozbierać, żeby mieć yy, na jakąś zbroję, ewentualnie jeszcze podkradnę jemu diaksy, bo why not, żebyśmy mieli ewentualnie proty lepszego. Dobra, jeszcze tutaj generator emeraldów jest. Dobra, lecimy. Dobra, zbierzmy nasze diaksy tutaj, co leżą i idziemy się ulepszać. A nawet mam całkiem mały ping, taki X D. Dobra, sobie ulepszmy się już od razu. Weźmy dwa T N T, e, trochę Refilek. Nie wiem, mi się skojarzyło, że ktoś tutaj już chodzi. Weźmy sobie fireballa, garnijmy. Sześć sztuk, spoko może być. Nie wiem, gdzie generalnie on jest, ale idziemy na środek. Nie wiem, czy jest w bazie, czy nie. Pójdźmy, sprawdźmy po prostu. A jego nie ma w bazie. Powiedzmy, Houston, mamy problem. Facet chyba ciuciu babkę chce się pobawić. Mam nadzieję, że coś takiego jak kompas jest na Craftplayu, żeby zlokalizować tego typa. Mam nadzieję, że nigdzie tam daleko nie uciekł, bo mi się szczerze nie chce mi się latać do niego. A nie, jest chyba tutaj kompas. Kliknij prawym. Siedzenie. A, dobra. On gdzieś tam jest, widzę. U morskich jest. No i co? No chodź. Przecież domyślam się, że masz... Jest spokój. Myślisz, że ja nie widzę, że kurde masz firebola? Myślisz, że jestem debilem? No sorry, ja się nie podbuduję bardziej. Dobra, idź, proszę bardzo. Co, już odchodzisz? Nara, G G. Więc mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, spryciula ze mnie. No i trzymajcie się, cześć i na razie, bo jest.